Środa, dwudziestego trzeciego kwietnia, Ewelina Słowik, zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie. Po kilkudziesięciu latach powrót na południową wieżę. Szukamy młodych liderów przedsiębiorczości. Agencja Rozwoju Regionalnego ARLEG zachęca młodych ludzi do udziału w swoim konkursie Młody Lider Przedsiębiorczości. Osoby chętne muszą przedstawić swój projekt biznesplanu do dwudziestego maja.
Uczestnicy konkursu mają przedstawić projekt własnej firmy, w której starają się o dotację w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Udział w konkursie mogą wziąć uczniowie i studenci w wieku do dwudziestu pięciu lat.
I teraz jest taki dobry moment, ponieważ za chwilę, kiedy rozpocznie się nowa perspektywa Unii Europejskiej, programy, które będą wspierały rozwój przedsiębiorczości, które będą wspierały powstawanie nowych firm, dalej będą się, czy dalej będą miały miejsce. Dlatego też myślę, że dobrze jest w tym momencie jakby sprawdzić, czy te nasze pomysły za chwilę spotkają akceptację osób, które będą oceniały już takie biznesplany prawdziwe.
Młodym ludziom brakuje bodźca do działania i często sami nie wiedzą, że mogą starać się o finansowe wsparcie swoich planów z zewnątrz.
Do tego, aby uzyskać te pieniądze, musi zdobyć właściwe, inaczej, przeprowadzić właściwą analizę, em, znaleźć właściwy pomysł i to przedstawić w taki sposób, żeby specjaliści, którzy zajmują się oceną, specjaliści, którzy naprawdę na tym się znają, em, ten projekt ocenili właściwie, no to myślę, że już takie coś, em, taki projekt wprowadza go w ten świat em, przedsiębiorczości na tyle, że ten młody człowiek później, em, tworząc własną spółkę, naprawdę będzie wiedział, w jaki sposób to zrobić.
Oceną biznesplanów zajmą się specjaliści, którzy mają długoletnie doświadczenie. Na podstawie nadesłanych projektów wyłonią zwycięzców w dwóch kategoriach: wśród uczniów oraz studentów.
Myślę, że to jest takie świetne uzupełnienie tego, co robią szkoły, takiej zwykłej oferty programowej w naszych szkołach, gdzie też często nie ma czasu na tą praktykę. Ten konkurs, który organizuje ARLEG, daje właśnie taką szansę sprawdzenia się praktycznego, w tym wzięcia odpowiedzialności też za swój pomysł, za to, co chcę zrobić i pomyślenia o tym, co bym musiał zrobić, co bym mógł zrobić, gdybym miał możliwość działania samemu, gdybym mógł założyć swoją firmę.
W ciągu ostatnich dziesięciu lat agencja ARLEG udzieliła ponad pięciuset czterdziestu dotacji na pomoc w uruchomieniu działalności gospodarczych. Zwycięzcy konkursu z pewnością zyskają niezbędną wiedzę, aby również o taką pomoc zabiegać.
Krystyna Zajko-Minkiewicz, wieloletnia nauczycielka języka polskiego, dziennikarka i poetka, po raz drugi zaprezentuje swoją twórczość. Spotkanie z artystką i jej tryptykiem Kochaj Wiersze odbędzie się w kawiarni Vincero w piątek o godzinie osiemnastej.
Kiedy po raz pierwszy pani Krystyna prezentowała swoje wiersze, nie spodziewała się tak dużego zainteresowania. Dziś okazuje się, że spotkanie trzeba powtórzyć.
Drodzy Państwo, chciałabym dzisiaj zaprosić Państwa na spotkanie z moją poezją do kawiarni Vincero w piątek o godzinie osiemnastej. Spotkanie to odbywa się akurat w rocznicę promocji mojego tryptyku i organizuję je na życzenie Państwa, ponieważ wszystkie tomiki zostały wyprzedane, Państwo chcą jeszcze, w związku z czym zrobiłam dodruk i zapraszam o osiemnastej do kawiarni Vincero w parku.
Spotkanie jest otwarte i każdy może na nie przyjść.
Gimnazjaliści w całym kraju chwycili za pióra. Wystartował trzydniowy maraton kończący naukę w gimnazjum. W Legnicy do egzaminu przystąpiło prawie tysiąc uczniów.
W sumie w Legnicy jest dziesięć publicznych gimnazjów, a także trzy niepubliczne. W gimnazjum katolickim do testów przystąpiło stu jedenastu uczniów. Dla nich ten egzamin jest bardzo ważny, stąd skupienie na ich twarzach.
Myślę, że nie mam się z czego stresować. To jest test gimnazjalny. Tak naprawdę nie wiem, co będzie. Mogę jedynie powtarzać określoną dawkę materiału.
Myślę, że jestem dobrze przygotowany i że nie mam się czego obawiać przed testem.
Nasi nauczyciele dobrze nas przygotowali w ciągu tych trzech lat i nie ma co się stresować tym testem, naprawdę.
Punktualnie o godzinie dziewiątej gimnazjaliści rozpoczęli pisanie testu z przedmiotów humanistycznych. Najpierw pojawiły się pytania z historii i wiedzy o społeczeństwie, na które podobno są doskonale przygotowani.
Były dodatkowe testy sprawdzające, które przygotowaliśmy razem wspólnie w zespole humanistów, historyków, a poza tym zajęcia dodatkowe, na które ucz- uczęszczali uczniowie po zajęciach, przed zajęciami, jak, jak im było wygodnie.
Natomiast po godzinnej przerwie uczniowie otrzymali arkusze z języka polskiego, którego do końca nie mogli być pewni.
Myślę, że będzie rozprawka. Jestem tak na to przygotowany, ale może się różnie okazać, że będzie na przykład charakterystyka.
Wszyscy liczą na, na rozprawkę albo ewentualnie charakterystykę, więc jak będzie coś innego, to będzie spore zaskoczenie, naprawdę.
W czwartek uczniowie będą zmagali się jeszcze z częścią matematyczno-przyrodniczą, a w piątek z wiedzy o wybranym języku obcym. Większość uczniów wybrała język angielski. Odpowiednia liczba punktów dla wielu uczniów jest przepustką do lepszej szkoły średniej.
Dla przykładu podam, że co roku ta część matematyczno-przyrodnicza, która zazwyczaj jest trudniejsza, tak jak w, Wyniki w województwie są około dwudziestu dwóch, tak nasi mają dru- prawie drugie tyle. Więc wy- wyniki są tak dobre, że wielu mi nie wierzy. Muszę pokazywać oficjalny wydruk.
Prace będą sprawdzane przez egzaminatorów, a wyniki zostaną przesłane do szkół przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną.
Po wieżach Zamku Piastowskiego legniczanie zyskują możliwość podziwiania panoramy miasta z kolejnej budowli. Wieża południowa Kościoła Ewangelickiego od pierwszego maja będzie dostępna dla każdego.
W trakcie majowego weekendu wejście na taras widokowy będzie bezpłatne. Później na wysokość około sześćdziesięciu metrów będzie można się wspiąć w każdy weekend. Za bilet ulgowy zapłacimy trzy złote, a za normalny sześć.
Na początku w weekendy, to znaczy nie wiem jak z piątkiem, natomiast sobota, niedziela na pewno. I będzie też możliwość umówienia się po prostu telefonicznie, jakby poza tymi godzinami wejścia. Natomiast mam świadomość tego, że, że obserwowanie zachodu słońca z tej wieży też jest rzeczą wyjątkową i będziemy też starać się wyjść naprzeciw takim potrzebom.
Prace pod obiema wieżami rozpoczęły się w dwa tysiące dziewiątym roku, gdy trzeba było wzmocnić fundamenty świątyni. Na całość wydano do tej pory około dwóch milionów złotych.
Rzeczywiście w latach, w latach osiemdziesiątych chyba ostatni raz tutaj byli wpuszczani, oficjalnie wpuszczani turyści. Oczywiście później też można było wejść dzięki uprzejmości gospodarzy czy przy różnych innych okolicznościach. Natomiast no myślę, że spokojnie te trzydzieści lat minęło i, i znowu będzie to możliwe.
W remoncie jest jeszcze druga wieża. Koniec prac planowany jest na przyszły rok, a cały kościół kryje w sobie jeszcze wiele tajemnic do odkrycia dla wszystkich legniczan i nie tylko.
Piłkarze Miedzi w środowy wieczór zmierzą się z przedostatnim w tabeli Energetykiem R O F Rybnik. Podopieczni Fedoruka i Tworka odzyskali ostatnio świeżość i po dobrym spotkaniu z Arką liczą na kolejne trzy punkty. Treningi napastników przeprowadzane przez trenera Jezierskiego przynoszą zamierzone efekty. Straż Miejska przekazywała w rynku uczniom informacje na temat opieki nad zwierzętami. Funkcjonariusze chcieli zaszczepić w młodych ludziach wiedzę o tym, że posiadanie swojego pupila to także obowiązki.
Strażnicy wraz z zaprzyjaźnioną fundacją organizowali akcję Odpowiedzialny Opiekun. Była to już druga edycja, adresowana przede wszystkim do najmłodszych.
My ze swojej strony chcemy przekazać, żeby jednak właściciele sprzątali po swoich pieskach, bo to jest obowiązek, oraz żeby szczepili swoje pociechy. Dla nas to bardzo ważne i chcemy to już od najmłodszego, żeby każdy z nas wiedział, że taki obowiązek jest. Dlatego zapraszamy dzieci, zapraszamy rodziców, młodzież tutaj, żeby do nas przyszła dzisiaj i jutro od godziny dziesiątej do godziny czternastej.
Funkcjonariusze edukowali także, jak zachować się w trakcie ataku zwierzęcia.
Kochani, drzewko, tak. Można zrobić tak, można zrobić też, zobacz, zrób tak rączki. Zakładamy na uszy i zamykamy tutaj o łokcie. Brodę przykładamy do klatki piersiowej mocno, żeby schować twarz. Zakrywamy, żeby ten piesek nas nie, nie dziabnął, tak, w nosek.
Akcja straży adresowana jest do wszystkich posiadaczy zwierząt. Każdy powinien wiedzieć, jak opiekować się swoim podopiecznym.
Dziękuję za uwagę, a po prognozie pogody zapraszam na legnickie ciekawostki kulturalne. Do zobaczenia!